Dziś w Kościele obchodzimy uroczystość zesłania Ducha Świętego. W związku z tym proponuję, żebyśmy się zastanowili nad tym, jak to jest, że skoro my mamy w sobie Ducha Świętego na mocy przyjętych sakramentów, to jednak dobrze jest, żebyśmy nieustannie na nowo o tego Ducha Świętego w naszym życiu wołali. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek podcastu Słowo Boże na Co dzień. Nazywam się Krzysztof Augustyn i jestem księdzem katolickim, a ty słuchasz podcastu, na którym znajdziesz rozważania oparte o Biblię i naukę Kościoła. Serdecznie zapraszam. Grupa pobożnych, napełnionych duchem świętym i odrobinę rozemocjonowanych kobiet przychodzi do swojego księdza proboszcza i mówią do niego: Księże proboszczu, my chcemy się pomodlić o ducha świętego dla księdza. Na to proboszcz patrzy na nie nieco podejrzliwym wzrokiem i myśli sobie, mówi do nich, ale drogie panie, przecież ja mam w sobie ducha świętego na mocy przyjętych sakramentów. Przyjąłem chrzest, bierzmowanie, sakrament święceń, mam w sobie ducha świętego. Na co one patrzą na niego lekko pobłażliwym wzrokiem i mówią, to my, proszę księdza, pomodlimy się o to, żeby w końcu to było widać. Według mnie to jest bardzo zabawna historia, anegdota, ja ją bardzo lubię powtarzać, zwykle ludzie się śmieją na puentę. Tymczasem ona ma w sobie pewną mądrość i głębię. Otóż obie strony mają w sobie rację. I rację ma ten ksiądz proboszcz, który mówi, że on ma w sobie Ducha Świętego na mocy przyjętych sakramentów. I to jest prawda, bo każdy z nas, jeżeli jest ochrzczony, bierzmowany, przyjął sakrament święceń, małżeństwa, to są łaski, inaczej to są... Takie przestrzenie, w których my w to wierzymy, że Duch Święty jest nam udzielany, ale teraz bardzo ważne jest też to, żebyśmy my w sobie tę łaskę gdyby nieustannie aktualizowali, odnawiali, uruchamiali, że my to w sobie mamy, ale potrzebujemy wołać o Ducha Świętego, prosić po to, żeby On w nas na nowo działał, żeby te łaski jak gdyby. Były w nas odpakowywane, żeby one po prostu ujrzały światło dzienne, żebyśmy my tego doświadczali, żeby też to było po nas widać. A więc jedna i druga strona ma rację. I teraz chciałbym dziś, żebyśmy sobie zobaczyli, dlaczego warto prosić o Ducha Świętego dla siebie, dla innych, dlaczego warto wołać o Ducha Świętego, co nam to może dać, jakie są korzyści tego i. Posłużą nam ku temu, moi drodzy, trzy obrazy, trzy symbole Ducha Świętego, i dziś nie będziemy czytali fragmentu Słowa Bożego. Namawiam do tego, żeby sięgnąć do wszystkich tekstów, które dziś w uroczystość zesłania Ducha Świętego były czytane w Kościele. Pierwsze czytanie, psalm, drugie, sekwencja. Werset przed Ewangelią, Ewangelia, bo tam znajdują się poukrywane właśnie te symbole ducha świętego, a będą one trzy, i one tak obrazowo pomogą nam łatwiej zapamiętać pewien sposób działania ducha świętego, którego myślę, że i ja, i ty w naszym życiu potrzebujemy. Więc możemy odnaleźć to, że duch święty działa jak ogień, jak woda. I jak wiatr. I to są takie trzy sposoby. Oczywiście jest ich nieskończenie wiele więcej. My się dzisiaj skupimy na tych trzech. Więc duch święty działa jak ogień, i my potrzebujemy na nowo doświadczyć ognia ducha świętego w naszym życiu. Co to takiego znaczy? Otóż, moi drodzy, jeżeli ktoś z Was dzisiaj był na Mszy Świętej, to w aklamacji przed Ewangelią śpiewa się takie piękne słowa. Przyjdź, duchu święty, napełnij serca swoich wiernych. I zapal w nich ogień swojej miłości. Modliliśmy się o to nam, żeby Duch Święty na nowo zapalił w nas ogień swojej miłości. To jest piękne, piękny obraz, ale też piękna rzeczywistość, że Duch Święty ma taką właściwość, takie działanie, że On jest w stanie w nas rozpalić ogień Bożej miłości. O to się modlimy, o to prosimy, o to warto nieustannie prosić, bo myślę, że jednym z najważniejszych takich kluczowych wydarzeń w życiu religijnym każdego z nas jest doświadczenie żywego Boga. Takie doświadczenie, które znowu trudno opisać, ale myślę, że wielu z nas coś takiego przeżyło. Moment w swoim życiu, że Bóg jest, Bóg jest żywy, Bóg jest dobry i przede wszystkim Bóg jest miłością i kocha mnie osobiście, bezwarunkowo, za darmo, nie, nie oczekując niczego w zamian i tak dalej. To jest kluczowe doświadczenie dla naszego życia duchowego, relacji z Bogiem, czyli doświadczenie ognia Bożej miłości, który bardzo często nas rozpala od środka. Jeżeli ktoś przeżył na przykład jakieś rekolekcje ewangelizacyjne, czy towarzyszył innym, to widać, jak ten ogień Bożej miłości czasami płonie i to jest takie namacalne, doświadczalne, to jest bardzo, bardzo piękne i ważne doświadczenie, ale też jest tak, że w toku naszego życia, też rozwoju wiary, ten ogień miłości Bożej, on może w nas przygasać, a może w ogóle całkowicie też zgasnąć, jest to możliwe na skutek różnych wydarzeń, okoliczności, sytuacji, czasem też i naszych grzechów, wyborów, złych decyzji. Może być także ten ogień osłabnie albo w ogóle zgaśnie. Istotne jest to, że jednak każdy z nas ma w sobie takiego wewnętrznego knota, taką świecę w swojej duszy. W sobie, że duch święty jest w stanie to zapalić na nowo. Dlatego to jest tak ważne, bo my nieustannie naprawdę potrzebujemy, tak jak to jest takie ludzkie, że my potrzebujemy wyrażać swoją miłość do ludzi, których kochamy i potrzebujemy tego doświadczać od tych, których kochamy. Tak samo i my na nowo, tak myślę, że potrzebujemy w naszej relacji do Boga doświadczać, przeżywać ognia Bożej Miłości. I duch święty jest tym, który może w nas na nowo ten ogień rozniecić. Zapalić, że my mamy w sobie ten knot. Jeżeli nawet ten płomień przygasa, czy w ogóle już zgasł, to Duch Święty może puch, albo to jakoś na nowo rozniecić, albo rozpalić. My w to wierzymy, dlatego warto z wiarą wołać o Ducha Świętego prosić. Duchu Święty, przychodź do mnie, przyjdź i rozpal we mnie ogień swojej miłości. Tak jak modliliśmy się tak dzisiaj w aklamacji przed Ewangelią. A więc to jest nasz pierwszy. Obraz, czyli Duch Święty jak ogień, rozpala w nas ogień Bożej miłości. Idziemy dalej, mamy też obraz wody. Duch Święty jest jak woda. Znowu w Biblii jest wiele takich nawiązań do tego obrazu, symbolu Ducha Świętego jako wody. I teraz woda ma taką bardzo ciekawą, ciekawą właściwość, że woda się przystosowuje do naczynia, do jakiego jest wlana. Na mszy świętej była woda w ampułce, więc ona miała kształt ampułki. Jak wlejemy do jakiejś miski, to będzie miską, do szklanki będzie szklanką. Woda jest bardzo pokorna i przystosowuje się do naczynia, do jakiego zostanie wlana. I bardzo podobnie, to jest piękny obraz tego, w jaki sposób Bóg działa w życiu człowieka. Otóż Pan Bóg też jest bardzo pokorny. Co to znaczy? Że Pan Bóg w swoim działaniu, w dawaniu swojej miłości, przystosowuje się do każdego człowieka. I każdy z nas jest takim innym naczyniem, ma inny kształt, inną historię życia, inne potrzeby i tak dalej. I Pan Bóg to bardzo szanuje i On się przystosowuje do, w swoim działaniu do tego danego, konkretnego człowieka i On przychodzi w taki sposób, w takich okolicznościach, w takiej formie, jakiej my potrzebujemy. I to może być bardzo różnie. Czasami to jest bardzo spektakularnie, czasami to jest widowiskowo, czasami to jest bardzo spokojnie, lekko. Boże niezauważalnie, albo w jakimś procesie, po prostu Pan Bóg wie: On jest Bogiem, on to ogarnia i wie, jak, do kogo, gdzie i w jaki sposób przychodzić. I chociażby tą taką różnorodność można zobaczyć sobie przypatrując się różnym żywotom świętych. I mi przychodzi do głowy święty Ignacy z Loyoli, jeden z moich ulubionych świętych. Jeżeli ktoś zna jego biografię, to dobrze wie, że kluczowym wydarzeniem w jego życiu było to, jak on dostał w nogę kulą armatnią na wojnie, bo on był żołnierzem, więc dostał kulą armatnią po nodze i przez to był dość długo na rekonwalescencji, wtedy mu się nudziło, nie miał co robić, więc czytał pobożne książki i wtedy się nawrócił, więc on musiał dostać w nogę kulą armatnią, żeby się nawrócić. I może tak jest w życiu niektórych z nas, że my potrzebujemy takich naprawdę dość, nie wiem, inwazyjnych wydarzeń w naszym życiu. Może tak być, że jeżeli to jest konieczne dla naszego nawrócenia dobrej, taki mamy po prostu kształt profil, że inaczej się nie da, to może też tak się wydarzyć. No myślę, że raczej większość z nas nie dostanie kulor armatnią w nogę, żeby się nawrócić, ale może jakieś wydarzenie jest w życiu kogoś potrzebne. To jest tajemnica naszej wiary, rozwoju, miłości Boga. Ciężko to wyjaśnić, ale też jest inny przykład. Mam tu na myśli świętą Edytę Stein, świętą Teresę Benedyktę od Krzyża. Tam już ta historia była mniej inwazyjna, ona kulą nie dostała w nogę, ale jest taka historia z jej życia, epizod, kiedy ona, z tego co kojarzę, chyba wracała z uczelni, zobaczyła idącą kobietę, która wracała z jakiegoś targu, z koszem, z zakupami. Ta kobieta z koszem weszła do świątyni, i dla tej Edyty wtedy, ona jeszcze nie była chrześcijanką, dla niej to było tak. Wydarzenie intrygujące. No, sobie myślała, co takiego jest w tym kościele, że ta kobieta wracając z zakupami, idąc do domu, wstępuje tam. I wtedy ta Edyta tam też poszła do tego kościoła, i to było dla niej ważne wydarzenie w kontekście rozwoju jej, jej wiary i nawrócenia. Ona o tym wspomina. To jest takie wydarzenie bardzo niezwykle doniosłe, a takie z drugiej strony proste, że, że Pan Bóg się posłużył jakąś kobietą, która sobie wracała z targu z zakupami po to, żeby dojść, dotrzeć do świętej edyty Sztajn, przyszłej świętej. Jeszcze mi się przypomina jedna historia, Ona jest, ja ją bardzo lubię, ale już kiedyś się opowiadałem tutaj na kanale, więc ją tak streszczę, że poznałem na pielgrzymce pewną osobę, bardzo serdecznie się pozdrawiam, która nawróciła się na mszy świętej sprawowanej przez pewnego zakonnika, dokładnie w momencie przeistoczenia, kiedy ten ksiądz ukazał ciało Chrystusa, to ta osoba mi to opowiadała, że coś takiego się niezwykłego wydarzyło, takie właśnie doświadczenie Bożej miłości, które było... Powodem nawrócenia tej osoby. I to jest też dla mnie ciekawe, bo ja znam tego zakonika i w mojej ocenie, na przykład on mówi bardzo słabe kazania. A jednak ja sobie myślę, na przykład o sobie nie znam takich historii, żeby ktokolwiek nam przy święty odprawianej przeze mnie się nawrócił, a jednak u tego zakonnika ktoś się nawrócił. Jak gdyby te przykłady wszystkie są po to, żeby pokazać tę prawdę, że Duch Święty działa jak woda, to znaczy, że on się przystosowuje do każdego z nas. Tak, jak tego potrzebujemy. On rozlewa w naszych sercach Bożą miłość, bo znowu, tak, święty Paweł pisze w liście do Rzymian, rozdział 5, werset 5, że Duch Święty, że została nam, jak to jest, Duch Święty, została rozlana w naszych sercach miłość Boża przez Ducha Świętego. O mniej więcej tak jest, że Duch Święty rozlewa w naszych sercach ta obraz rozlewania miłości Bożej, jak wody, że każdy z nas jest tym innym naczyniem i Bóg to wie, szanuje, przyjmuje i w sposób inny, Osobisty, indywidualny rozlewa w naszych sercach miłość Bożą, której bardzo potrzebujemy, dlatego potrzebujemy wołać o ducha świętego, który jest jak woda. I został nam ostatni element, czyli duch święty, też jest jak wiatr. I w jaki sposób możemy to sobie rozsupłać, te tajemnice? Otóż wyobraźmy sobie, że ktoś żegluje, jest jakaś żaglówka, która, żeby płynąć, ona potrzebuje te żagle wystawić, i wtedy, kiedy tam wiatr. Dmucha, no to ona jest w stanie sobie dopłynąć do celu tam, gdzie chce. I teraz moi drodzy, tak bym też tutaj to działanie Ducha Świętego opisał, zaprezentował, że Duch Święty też jest tym takim wiatrem, który pozwala nas ukierunkować we właściwą stronę. I myślę sobie tutaj chociażby o procesie podejmowania różnych decyzji w naszym życiu. I mam na myśli tutaj dwa warianty. Pierwszy to jest taki, kiedy mamy do podjęcia pewną decyzję i jest bardzo wiele opcji i każda jest dobra. Każda ma jakieś tam plusy, minusy i to jest trudne, żeby rozeznać, co jest, bo to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre i to jest dobre. Gdyby wszystkie opcje są dobre, każda też niesie jakiś taki dylemat, rozterkę, ale generalnie każdy wybór jest w miarę dobry. I teraz czasami możemy być tacy, no ale w którą stronę pójść, co wybrać, jaką drogę, jaką ścieżkę, jaki wybór. Wtedy to jest moment, warto tak rozłożyć takie wewnętrzne żagle, tak bym powiedział, naszej duszy, serca, umysłu i prosić o Ducha Świętego. Wtedy warto wołać Duchu Święty, przyjdź, pomóż mi, tchnij we mnie swoją moc. Dlaczego? Nie robimy tego po to, żeby ściągnąć z siebie odpowiedzialność. To nie jest tak, że nagle my z siebie zrzucamy odpowiedzialność, a to tam Duch Święty wszystko załatwi, On mi, mi tam... Znaczy, Duch Święty, wierzymy w to, że On nam pomoże, ale On jest właśnie... Wspomożycielem, parakletem, o tym było w Ewangelii. On za nas tego nie zrobi, to jest istotne, ważne, ale my wierzymy w to, że on nas ukierunkuje pomoże nam w tym. Że coś się wydarzy, może podejść to jakąś osobę, może jakaś sytuacja, może jakaś okoliczność, coś się nam rozjaśni. Że będziemy mieli taki, a, że to jednak w tą stronę, taki wybór. Ale decyzja będzie należała do nas i także odpowiedzialność za nią też będzie leżała na nas. To jest bardzo ważne, że Bóg nie ściąga z nas odpowiedzialności za decyzję. Chcę to bardzo, bardzo mocno podkreślić. I akurat dzisiaj, jak w parafii głosiłem to kazanie, Posowałem sobie to powiedzieć, bo pomszy świętej podeszła do mnie pani i powiedziała, że dziękuję za kazanie, że właśnie dla niej takim działaniem Ducha Świętego było to, że siostra. Ją, czy namówiła, czy zachęciła, żeby przyszła nam Mszę Świętą. I ona tam na tej Mszy Świętej widocznie coś przeżyła ważnego dla niej i ona od, od, odniosła to do siebie, że Duch Święty ją właśnie ukierunkował dzięki jej siostrze na to, żeby ona przyszła na Eucharystię, przyjęła komunię i tak dalej. Więc piękne, bardzo też spójne z tym, o czym teraz mówię. I to jest ten jeden wariant podejmowania decyzji y, takich równorzędnych, w których wierzymy w to, że Duch Święty pomoże nam, ukierunkuje nas we właściwą stronę. Na różne sposoby, ale jest też, pomyślałem sobie o drugim wariancie, takim, w którym my na przykład wiemy, że należy podjąć jakąś decyzję, z czegoś się wycofać, coś zostawić, coś mi może nie służy, coś mnie niszczy. Ja to wiem z jednej strony, ale jest mi ciężko, wiem co wybrać, w jakim kierunku iść, ale nie mam siły, nie mam w sobie mocy. Nie mam odwagi, nie mam energii, czuję bezradność, niemoc i tak dalej. Też tak może być. I znowu wtedy namawiam, zachęcam, warto wołać o Ducha Świętego, prosić. Duchu Święty, przyjdź, pomóż. Tak dotknij mojego serca, rozpal. Dodaj mi odwagi. Tu znowu chodzi o to, że to nie jest tak, że my ściągamy z siebie odpowiedzialność, bo decyzja będzie nasza i podjęcie jej należy do nas i konsekwencje, ale wierzymy w to, że Duch Święty jako ten wiatr, on nas po prostu tak tchnie, w tym właściwym kierunku doda. Od środka, tam nam tej jakiejś odwagi, siły, mocy do tego, żeby taką decyzję podjąć. I wierzę w to, że jest to możliwe, że kiedy my wołamy, prosimy o Ducha Świętego, to on, jak wiatr, przyjdzie, tchnie w nas swoją moc i ukierunkuje nas we właściwą stronę. Więc to właściwie takie trzy rzeczy chciałem powiedzieć Wam, podzielić się z Wami, że Duch Święty działa. Ja w to wierzę i myślę, że tego doświadczamy wtedy, kiedy wołamy, prosimy, otwieramy się na niego. Działa jak ogień, jak woda, jak wiatr, jak ogień, czyli Duch Święty rozpala w nas Bożą miłość. Na nowo, jeszcze raz, powtórnie: Duch Święty jest jak woda, bo tą miłość Bożą rozlewa w naszych sercach, ale w taki sposób, w jaki my tego potrzebujemy, w jaki jest dla nas dobry, adekwatny, właściwy. I Duch Święty jest jak wiatr, bo on tchnie sobą po to, żeby nas właściwie ukierunkować na właściwe wybory, decyzje, które ostatecznie, też się będą przynosiły nasz pożytek, rozwój i Bożą chwałę. Więc tyle chciałbym Wam powiedzieć. Więc może prośmy o to, Duchu Święty, prosimy Cię, abyś przychodził do nas jak ogień, abyś rozpalał w nas na nowo ogień Bożej Miłości, abyśmy doświadczyli tego, jak Bóg jest dobry, jak bardzo nas kocha. Duchu Święty, przychodzi do nas jak woda, rozlewaj w naszych sercach miłość Bożą tak, jak tego potrzebujemy na dziś, na tu i teraz. Ty wiesz o tym najlepiej. My się Tobie poddajemy i wołamy do Ciebie, o Ciebie, bez żadnych warunków zastrzeżeń. Przyjdź jak wiatr, tchnij w nas swoją odwagę, swoją radość, otwartość, miłość, tak abyśmy potrafili podejmować właściwe decyzje na Twoją chwałę i nasz pożytek. Amen. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, wszystkich pozdrawiam, słuchaczy, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.